Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest ładna pogoda, trochę wiatr jest. Jest tak fajnie na dworzu, wiatr wieje trochę, słońce jest. Gołąbki sobie jedzą, są wypuszczone jedne. Na razie jedne są wypuszczone. Sobie tak siedzą. Tutaj, jak mówiłem na ostatnim filmiku, to robiłem tutaj te siodełka. Tutaj też zrobiłem te siodełka. Tutaj. No i tutaj zrobiłem dwa. Gołąbki sobie siedzą tutaj. Słońce jest. Sobie tutaj siedzą. Niektóre się jajka ganiają. Jajka powoli trzeba wywalać. O, tam murzyn młody się sparzył z ryjerką. Wszystko się parzy jakoś dziwnie. O, a tutaj mało co jest ich. Że wejdziemy, zobaczymy. O, tutaj mało co jest, jeszcze odejdą białogony. Dwie pary murzynów, plajwidry pójdą też do mojej budy. Tutaj mało co jest. No tutaj mało co jest. Podejdą. Na dachu też jest sporo ich. Gołąbków jest ogólnie jakoś sporo. Wszystko znosi jajka. Trzeba wywalać powoli. Z Budapesztu zostały tylko 8 sztuk i młody. Tak, 8 sztuk. Ta żółta samica, siwa korniata, podobna do niej jest taka jedna. No i został sam, ona jest niesparzona. Samica żółta. Tam są robciate, o, tutaj jest parę żółtych. Tam jest żółty, to idzie do tej żółtej, najwyżej jak zostanie. Tego miedzianego nie ma. Znaczy takiego siwego. Nie widzę tego siwego jakoś. O, tutaj jest. Ten siwy będzie do tej siwej. Gdzie ta siwa jest? Na dachu musi siedzieć.
A młody ten zostanie, jak coś. Ten rabciaty taki, no taki w pęczoszkach korniaty, żółty. Murzyny wszystkie są w tej budzie. Rabciate. Dwie pary w tamtej są jeszcze. Dwie pary są w tamtej budzie jeszcze. Zwykłych. Mają tam młodego jedne, drugie też. Młody wyjdzie, to przerzucę je. Białogony też mają młode, to jak wyjdą, to też poprzerzucam je. Powoli ganiamy. Latać, no w miarę latają. Większość młodych jest też, nie są wypierzone. Ale młode powinny je ciągnąć do góry. Murzyny też się już na jak na pomarańczowych obrączkach. Sobie tak siedzą, trzymają. Później je napędzę i drugich nie będę raczej puszczał. Napędzę te. Później jak jest ładna pogoda, to teraz gruchają. Te żółte, co powiedziałem, z tą żółtą budapeszką rabciatą. Motyle też już mają młodego. W pałkach jest. Czerwony będzie. Zobaczymy, jak wyjdzie, jaki będzie. No i to tak jak widać wszystko. Siodełka zrobiłem tam, żeby sobie siedziały. W tamtej budzie nie ma jak już mówiłem. Bo półki są.
Zobaczymy, jak będą latać w tym roku. Na razie nie latają jakoś źle. Mogłyby lepiej zawsze, ale nie jest źle. Sąsiad nie widać, żeby ganiał na razie. Może później zacznie ganiać, ale nie wiadomo. Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie. Teraz sobie jedzą. Jakaś kopa większa powinna być. Jak będę ich ganiał, to postaram się wam to nagrać. Czy jak coś, to może pod wieczór. Ale to nie wiem, czy będę ich ganiał. Zobaczę. Słana pogoda. Gołąbki gruchają, parzą się. Może zobaczymy jeszcze w środku. No i tak jak widać tu. O, tam białogony znów one miały. Co będą miały murzyny rabcia, to mają jajka. Murzyny. Wszystko tak będzie powoli nosił jajka. O, tam jest motyl właśnie czerwony będzie. No, samiec bawi. Ale tak jak wszystko jak widać. Tutaj też są zrobione półki. Znaczy te siodełka są zrobione. A krymki to się sparzyły. O, żółty z czarnym się sparzyły. Tutaj też murzyny będą miały. Te koroniate. No.
Wszystko jajko będzie znosić od nowa. Trzeba będzie wywalać. Wszystko się jak wypierze, to będzie dopiero chodziło lepiej. Więc jakoś źle nie chodzą, ale lepiej mogłyby chodzić. Tutaj się słońce jest, to tak nie widać. Tak nie widać już. Dobra, na tyle będzie w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam wszystkich.